Księże kardynale, chciałam zapytać jeszcze o rolę kobiet w Kościele i w świecie chrześcijańskim. Zdaniem księdza kardynała, jaka jest nasza rola? <laughs> To takie trochę tak.
Odpowiem żartem, ale serio. Bardzo do mnie przemawia. Ostatnio wróciłem do takich 7 krótkich orędzi papieża Pawła VI na zakończenie Soboru Watykańskiego II. To są bardzo piękne teksty, krótkie, a bardzo piękne. Wydał je Benedykt XVI na 50-lecie Soboru. Wznowił te teksty. Tekst do kobiet jest zupełnie wyjątkowy, bo Ojciec Święty mówi tak, że prosi kobiety, żeby ratowały świat przed głupotą mężczyzn. To takie było wolne tłumaczenie, a bliższe oryginału by było pewnie takie, że pilnujcie świata, żeby mężczyźni go nie zniszczyli. To znaczy, jest jakaś na szczęście wrażliwość w kobiecie, która może przeważyć totalny nieraz brak wrażliwości wśród mężczyzn. Jest jakieś skupienie się kobiety na osobie, które jest w stanie pokazać mężczyznom, że osoba jest ważniejsza niż te wszystkie wielkie idee, programy i projekty, rekonstrukcje i konstrukcje. Więc dosłownie papież mówi, ratujcie świat przed mężczyznami. Tam wtedy, kiedy trzeba, ratujcie świat przed mężczyznami. Bardzo lubię ten tekst.